Cześć i czołem dnia kolejnego. dwunastego marca. Mnie tu auta pozajeżdżały. dwunastego marca. No, wykręciłem dziesiątkę z małym hakiem. Mam czasu dużo. Dojadę do klienta na godzinę piątą, ale no nie będę jechał do niego, bo tam nie będę stał trzy godziny. Więc tam stanę na stacji paliw, na Shellu i tam poczekam te dwie i pół. Coś takiego. Obrócę kamerkę do przodu. Ach. Tutaj gościu jedzie. O kurę, kolejny skręca. Kurde, się teraz wzięli za skręcanie. Pogoda pod psem, kurę, taka barowa, pochmurno, ciapawica. Ciapawica nie ma jak ten. Za bardzo kręcić taką pogodę, bo jak ja nie lubię takiej deszczowej pogody, poch-, pochmurnej. Do kręcenia oczywiście, nie tak, że tam do jazdy, bo tam bardzo mi nie przeszkadza. Oczywiście jak jest deszcz. No ale naświetlenie dzisiaj jest bardzo słabe, bo słoneczka w ogóle nie widać. Do celu osiemset dwadzieścia pięć kilometrów, więc ta trzydziestka będzie do zrobienia. To dziewięć godzin będę jechał bite, nawet więcej. No ale muszę paliwo też podlać, to trzydzieści minut wykręcę. Standardowo, czyli tradycyjnie w Post Falls w Idaho, a potem to już do klienta. Odezwę się potem, bo ta pogoda jest, kurę, tragiczna. Normalnie tragedia. Może dzisiaj jakieś słoneczko zobaczę, choć w to trochę wątpię. Widzę, latają pługi, ale to dzisiaj to raczej nie ma co odgarniać. Ewentualnie można posypać, bo jest tylko plus jeden. Było plus trzy, ale tu już spadło o dwa oczka, o dwa stopnie. Waga otwarta. Widzę, chłopaki tam ostro, kurde, robią inspekcję. Dwa traki są przeglądane. A ja tak jadę za tym gościem, co wiezie drewno. Ale on już do granicy nie będzie, on będzie skręcał w prawo. Znaczy, jakby jedzie, to pojedzie prosto. No ale kurde, jest raz, dwa. No, dwa traki są na inspekcji.
Mam nadzieję, że mnie nie wezmą, że są zajęci. Tak jak tam właśnie widać, pachołki. No i chłopaki, kurde, tam przeglądają. Też mają trochę kiepską pogodę, bo to tak trochę ciapowato, trochę mokro. <laughs> Dwa stopnie na plusie, więc jest zimno. No ale jest jak jest. Widzisz, jeden stoi kołami, dri- no, drive'ami na podjeździe i drugi tak samo. Dobra, gaszę. Dobra, wagę przejechałem, a ściągłem tą kamerę, żeby nie kuła ich w oczy. Tu też taki parking jest na wprost szutrowy. Parę traczków wchodzi. Można przenocować. No i teraz musimy objechać z powrotem. No, ale jak przejedziesz dobrze kontrolę, dostaniesz naklejkę. I potem masz spokój. Jak widzą naklejkę, to trzy miesiące z reguły jesteś z głowy. Jedziesz, gościu, z tym drewnem, czy też zatrzymujesz się, bo nie wiem. Kurde. On się zatrzymał. Dobra, uciekamy. Kociołki i jechać dalej. Tą trzydziestkę też wykręcę, coś zjem. A właśnie, kurde, teraz dzwoniłem do Shona, powiedziałem o tej sytuacji, że wczoraj tego nie zupdate'owałem, bo to by tam stracił trochę czasu. A też nie wiem jak, jak bardzo, ja tu stanę tutaj, jak długo bym czekał na mechanika, potem jeszcze ten cała aktualizacja też trochę trwa, około godziny. On do mnie mówi, wiesz co, tylko też za długo tak nie pojedziesz, w końcu ci obetnie moc i prędkość na osiemdziesiąt osiem kilometrów na godzinę. No i trochę mnie tym przestraszył. No, kurde, czy ja sięgnę, tu są takie kurde po skosie. Trochę do przodu. Mówi, miejmy nadzieję, że objadę ten, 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 ten kurs, ale może mi w końcu system go zablokować, bo za długo tego nie robię. To może być przez kilka dni, ale nie za długo. No, no nie wiem, <laughs> kurde, trochę się przeraziłem tym. Nawet trochę więcej. dwanaście minut tankowania i trzydzieści jeden minut pauzy, bo musiałem coś zjeść. I wyrywamy się stąd.
O kurde. Człowiek jak poje, to potem taki się robi leniwy, że z chęcią to by się położył na dwie godzinki, no ale nie wolno, trzeba jechać. No trochę mnie zasmucił Sean z tym, kurde, że to tak non-stop <laughs> na wieki wieków nie będziesz jechał, co nie? W końcu ci, kurde, zblokuje prędkość. I to też, ja wiem, jak miałem z pompką defa. Zabrało moc o połowę i, i prędkość ścięło na pięćdziesiąt pięć mil, czyli na osiemdziesiąt osiem kilometrów na godzinę. No tak mówił, bo tak miała jego żona właśnie. Też jechała długo, długo, a potem w North Dakocie jej wyskoczyło i gdzieś tam od Fargo musiała jechać do serwisu, aż do a, tego Bismarck, stolica North Dakoty. No, w North Dakocie była. No, kawał drogi jest, bo tam się trochę jedzie. No i potem, no, jak już za długo będziesz jechał, to ci spadnie prędkość na osiem mil na godzinę. E, pięć mil na godzinę, osiem kilometrów, o, coś takiego. No to już nie pojedziesz, bo to już jest tylko zjazd na pobocze albo na najbliższy zjazd. No zobaczymy, może się uda objechać. Jakkolwiek jakiś ładunek już gdzieś tam mają. Prosili mnie, żebym wysłał tego, e, mojego, no parsa, naklejka z takim barkodem. Par sticker, co nie? Taka naklejka, którą potrzebuję przy, przypiąć na, na dokumenty, które wysyłam do firmy. Chcieli to już od razu z góry. Tylko ciekawe, gdzie to będzie i dokąd. Mam nadzieję, że do Calgary. Kurde, bo może nie do Calgary. Może być do B C. Bo to z Waszyngtonu to nigdy nie wiesz. Check engine dalej świeci, ale truck jedzie dobrze, nic się z nim nie dzieje. I zaświeciła mi się znów lampka A B S od naczepy. Coś tam, jakiś sensor, kurde, w kulki gra. Ja tu zaraz daję wagę. No i będę jechał ze świecącym A B S-em, niby to nie jest duży problem. Jak będą w dwie strony strzałki, to pojadę lewą stroną, <laughs> żeby nie widzieli mojej lampki. Bo ona jest tak jakby z boku na, na samym końcu. No, zaraz będzie na czerwono. No, wiadomo. Lekki jestem, a muszę zjechać. Waga przejechana. Jedziemy dalej. Udało się. Lewą stroną jechałem. Chyba lampki nie widzieli świecącej. Ale to nie jest coś takiego, co koniecznie się by zatrzymają. To musieliby się tym zasugerować. A to może tego sprawdźmy, bo tu coś go lekko boli. Poszukamy, może znajdziemy coś konkretnego przy okazji. Także tak. Nie wiem, co boli tą naczepę.
Wczoraj świeciła, zgasiła się, dzisiaj się znów teraz zaświeciła. A może się potem zgasi. A B S-ik. Pogoda barowa, nie chcę mi się nawet kręcić w taki deszcz. O, dobra, z dziewięćdziesiątki zjechałem tu na osiemnastkę, tylko tutaj troszkę zawsze zatwardzenie. Przebudowa, remonty. No ale do celu pokazuje mi pięćdziesiąt jeden minut jeszcze. Na czerwono. Ale to i tak by był dwie godziny przed czasem, więc stanę tam na takiej pompie niedaleko klienta. No i z półtora godzinki tam przeczekam. W pół do ósmej wyjadę, czy tam za dwadzieścia ósma i dziesięć minut podlotu. No i dostałem już ładunek powrotny do Alberty. A troszkę powyżej Edmonton, ale ja tego nie zawiozę. Do, do, do firmy tak, musi kto inny to zawieźć, bo ja nie będę ryzykował. <clears throat> No i ten ładunek, co mam do zabrania, będzie obok, pół godziny podlotu ze Seattle. Ale zostało mi kilka minut do stacji paliw. Do klienta jedenaście, ale ja stanę szybciej. A jest godzina która? No szósta, szósta za siedem. Dobra, zjeżdżam tu w prawo i, i zmykamy na pompę. No, zaraz będzie chwila prawdy, czy będzie jakieś wolne miejsce, bo no jest godzina, kurde, niezbyt stara, ale już widzę, traki gdzieś po bokach stoją. Zobaczymy. No też nie chce mi się za bardzo stać u klienta, co nie? No tutaj może być dzisiaj, kurde, troszkę, nie wiem, czy będzie fajnie, czy nie będzie fajnie. Tutaj widzę wszystko pozastawiane. Tu przy krawężnikach se stoją już, to, to czyli jest grubo. Aha, zobaczymy tam dalej. Kurde, a tu chyba wszystko stoi zawalone. O, la, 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 co my tu mamy? No niby coś tam by było. Chyba że koło tego stanę. No, takie porobione są luki. Dobra, objadę. Najwyżej tu wrócę. Podropowane przyczepy i od razu betony pozostawiano. I tu od razu betony dają. Po lewej. No bo troszkę przeginają, co nie? Nie wiem, czy tu mogę stać na tym parkingu tutaj.
A dobra. Pojadę tam, bo tu jest warsztat. Ja nie wiem, czy to nie jest czasami miejsce, jak ktoś stoi i czeka na serwis. Nie było żadnego napisu, ale przyjdzie i powie, że nie. Tutaj mimo wszystko nie może stać, weźcie przestaw. Tu se stanę koło tego i już. Nasy-, nasypali piachu, sermater. Kurde, tu jest faktycznie ciasno. Kurde, no tutaj jest kiepsko, to jest naprawdę kiepsko. Kurde, mać tutaj potem będę musiał w prawo wyjechać. No dobra. To jest kiepski parking. Dobra. Jest godzina dziewiętnasta trzydzieści cztery. jedenaście dwanaście minut podlotu, to za piętnaście będę. Ósma. Kawusie se wziąłem. Tu jest kiepski wyjazd, kurde mać. Jakby tak trak koło traka stał, to kurę ciężko wyjechać wtedy. To musi być co, co długi trak, bobek, długi trak, bobek, bo bobek do końca wjedzie i wtedy jest ok. Ale jednego drugiego to jest przechlapane. Tu w tym budynku nie mają prysznicy, bo się pytałem o prysznic, co nie? Ale mówi Ciapek, że są prysznice tylko po drugiej stronie. I tu jest taki, o, tu jest ten A and E, co nie? A and E, czy jak tam zwał jest Wash and Dry, tam jest e, osiem pralek, poczekalnia, na fotelu sobie siedzisz, pierzesz.
Się tam kierowcy prali. O, tam mniej więcej. No i mają siedem łazienek. piętnaście baksów, ale łazienki mają bardzo ładne. Nie żeby jakoś tam wypasione, ale tak ładnie zrobione. Czyściutkie. Bardzo miła pani tam. Młoda taka, bardzo nawet ładna, co nie? I bardzo miła zresztą. Także tutaj stanąć to po, pod prysznic można iść. Bo myślałem, że tutaj, jeżeli ktoś parkuje, płaci za parking, to może dają prysznic za friko, ale oni tu nie mają. Oni tu nie mają. Także naprawdę bardzo fajna miejscowa. Znaczy nie jako parking, bo parking to jest tragedia. Ciasny. Znaczy zależy, gdzie staniesz. Trzeba uważać, bo wtedy jak staniesz w kiepskim miejscu, to na w nocy zaczną cofać koło ciebie na styk. No to cię e, przyhaczyć może ktoś bardzo łatwo. No dobra, lecimy. I tak nie wiem, czy jechać tam do klienta, aby tam było miejsce, kurde. Bo teraz o dziewiątej mnie tam pewnie wypuszczą, na ósmą jestem ustawiony, dziewiąta po dziewiątej. U klienta byłby na dziesiątą, to tam w Seattle bym nie miał takich korków. Bo rano jak będę o siódmej jechał po siódmej, na ósmą godzinę jestem ustawiony, no to tam będzie troszkę Kambodża. Tu trzeba będzie skręcić w lewo, znów wjechać na highway. No i tak to właśnie wygląda, kuźwa mać. A B S od naczepy mi się zgasił. Jak wyjechałem wtedy z pompy, teraz się znów zaświecił. Coś, jakiś sensor, kurde, w tej naczepie wariuje. Raz świeci, raz nie świeci. No ale dobra, olać go. Jedziemy. Dziesiąta za dwanaście. Jeszcze musiałem czekać na ten link, bo nie, nie lamperowe, niezapłacone. A i muszę kurę personalnie pojechać. Mam tutaj dwie minuty obok taki boczną drogę, gdzie kolega spał i personal convenience, okej. Okay. E, okej. Personalnie pojedziemy. Dobra. Także zrywamy się stąd. No, kurde, ciemno, mokro. Trzeba uważać, nie przyhaczyć. No, tu jest ten cały office. No, trochę zeszło. No, dwie minuty mam podlotu, więc personalnie te dwie, trzy minuty, cztery to chyba nic się nie stanie.
Tak, tutaj jest wjazd, tu jest wjazd. Dobra. Tylko oddam plakietkę na bramie, otworzę jedne drzwi, popatrzą, że pusty i, i do widzenia. Coś w tym stylu. Ale tutaj się kolejka zrobiła. Ale bywa i tak. Dobra, zrywamy się stąd. Tutaj w prawo teraz pojadę. Nic tam nie jedzie, nic. No, niby jest kąseczek, aby tylko tam jakieś miejsce było, bo, bo mam nadzieję, że kurde nie będzie tragedii. Pogoda barowa, pada deszcz jak cholera. Znaczy nie tak mocno, ale pada i pada. No nic, zobaczymy za chwilę. Uciekam stąd, stanąłem tutaj na poboczu. Tu tablica, która zakazuje. Tam po prawej są też tabliczki. Kiedyś może tu się stawało, ale teraz podawali tutaj, nadawali tyle tych zakazów. Wskoczyło mi na tym, na splicie, godzinka z hakiem, godzinka osiemnaście, ja mam pół godziny podlotu, więc dojadę. trzydzieści sześć minut pokazuje mi z Google'a i nie ma już takiego trafiku, bo jest w pół do jedenastej. No to jedenasta z minutami tam będę. Nie ma jak kręcić, bo jest ciemno i ogólnie mokro, nocka, także odezwę się potem albo jutro rano, jak się rozwidni. Kurę w tym miejscu, tak jak kurę bezdomny pies, tutaj nie ma gdzie za bardzo stanąć. Tutaj nie ma. Ale ja te miejsce znam, bo tu kiedyś byłem po towar w tych biznesach. Nic tam nie jedzie, nic. Dobra, spadamy stąd. Tak jak mówiłem, odezwę się potem.